It's just a little red wine, I'll be fine. Not like I wanna do this every night.
Now, with new details on Demi Lovato this morning, we're hearing the 911 call from her suspected drug overdose.
Leaving Laurel View Drive in the Hollywood Hills this afternoon. Paramedics and police were called to the home for an overdose and took singer Demi Lovato to the hospital.
I sat
Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj omówimy sobie cały film dokumentalny Demi Lovato Dancing with the Devil. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego ostatniego odcinka o Demi Lovato, to oczywiście serdecznie zapraszam. Jeżeli nie wiecie, kim ona jest, co działo się, zanim ten film dokumentalny został nakręcony, no to oczywiście Was tam odsyłam i zapraszam, bo dzisiaj będziemy opowiadać, znaczy ja będę Wam mówić o tym, czego dowiadujemy się w najnowszym filmie dokumentalnym, więc będą spoilery, będzie moje zdanie. Mój kanał jest takim trochę kanałem komentarzy, więc proszę się nie bulwersować, jeżeli będzie moje zdanie, bo będzie, nie jest to bezstronny film. Będę Wam mówić o tym, czego dowiadujemy się w tym filmie dokumentalnym, który jest podzielony na 4 odcinki i będę dodawać też swoje komentarze. I oczywiście serdecznie zapraszam do konwersacji i dyskusji na dole. No i słuchajcie, zaczynamy. Wiele z Was prosiło, żebym nagrała właśnie taki odcinek, no i czekałam na ostatni segment tego filmu dokumentalnego, który był wyświetlony wczoraj, pojawił się na YouTubie wczoraj, czyli 6 kwietnia. Obejrzałam, zrobiłam notatki i jestem gotowa, aby Wam wszystko łącznie teraz opowiedzieć na temat całej tej miniserii. Demi Lovato, Dancing with the Devil, czyli Taniec z Diabłem, to jest taka miniseria dokumentalna, film dokumentalny podzielony na 4 części, w którym Demi w końcu opowiada, jak naprawdę zmaga się ze swoimi nałogami i chce nam powiedzieć dokładnie, co się stało w lipcu 2018, kiedy przedawkowała, kiedy wszędzie w internecie wybuchła nowina, że Demi została przewieziona szybko karetką do szpitala i że przedawkowała. I pierwszy raz ona, jej rodzina oraz znajomi mówią calusieńką prawdę. Demi już wcześniej nagrywała takie filmy dokumentalne i też mówiła, że mówi prawdę, a potem okazywało się, że nadal była pod wpływem narkotyków i o tym więcej mówię w moim poprzednim odcinku, więc na temat tego nie będę tutaj się rozgadywać. Pierwszy odcinek zaczyna się fragmentami z dokumentu, który filmowali w 2018 roku, który zaprzestali filmować w momencie, w którym Demi przedawkowała. I są to fragmenty z jej trasy koncertowej. No i widzimy, jak ona się przebiera, jak występuje. I jest też fragment, w którym Demi rozmawia ze swoją mamą przez telefon i jej mama mówi jej, że to jest najlepszy występ, jaki kiedykolwiek stworzyłaś i że od teraz może być już tylko lepiej. Mamy też napisane na dole, że ten fragment został nagrany dokładnie miesiąc przed tym, jak Demi przedawkowała. Przenosimy się na chwilę do 2020 Kiedy Demi stwierdza, że nagrywamy nowy film dokumentalny, zapomnijmy o tamtym, jakieś tam fragmenty będą się oczywiście tutaj pojawiać, zbieramy wszystkich i opowiadamy prawdziwą historię. Każdy mówi wszystko, po prostu bez żadnej cenzury, tak jak było. I mamy tutaj zbiór po prostu wszystkich. Mamy jej mamę, mamy jej ojczyma, mamy jej siostry, choreografkę, menadżera, asystentkę, no naprawdę wszystkich, którzy naprawdę byli z Demi podczas tego, co się działo i widzieli po prostu, jak ona pogrąża się jeszcze bardziej w swoje złe nawyki.
So you just want to know everything? Yeah. Okay.
Wow.
You don't want the true story from me. <laughs>
I can't believe y'all are doing this. This is lit, but okay. <laughs>
It's tough because we shot an entire documentary that will never see the light of day. It was before she OD'd.
Jej choreografka, która jest też jej dobrą koleżanką, powiedziała, że trasa koncertowa z Demi była niesamowitym spełnieniem, jeżeli chodzi o stronę biznesową. Było coś to niesamowitego, spełniała się w swojej roli idealnie, ale jeżeli chodzi o emocje, to powiedziała, że była to po prostu katorga. Nie dawali sobie po prostu rady emocjonalnie. Demi opowiada o historii swojego ojca, jak on zmagał się z bardzo podobnymi nawykami do niej oraz o jej mamie, która też miała problemy z lekami oraz z zaburzeniami odżywiania. Więc Demi powiedziała, że dorastając tak naprawdę nie miała osoby, która byłaby stuprocentowo zdrowa. Były to osoby z bardzo niezdrowymi nawykami i Demi popadła w to samo. Mając rodziców, którzy sami zmagali się z takimi problemami, Demi mówi, że nic dziwnego, że sama była ciekawa narkotyków oraz popadła w bulimię. Od najmłodszych lat była wysyłana na konkursy piękności jako mała dziewczynka i jakby uczona, że musi być idealna już od bardzo młodego wieku. I to się tylko pogorszyło, gdy dołączyła do Disneya, gdzie miała być idealną gwiazdą, po prostu przykładem dla wszystkich nastolatek. Dużym problemem był tutaj jej team, czyli osoby, które pracowały z Demi podczas jej kariery, ponieważ to one ustalały zasady tego, jak Demi ma wyglądać, jak Demi ma się zachowywać, czego jej wolno, a czego jej nie wolno. Jeżeli w hotelu zamawiała jedzenie do pokoju, został jej zabierany telefon, ponieważ bali się, że zje ona za dużo zbędnych kalorii czy cukru i po prostu przytyje. Jej torty urodzinowe nigdy nie były takim normalnym tortem, tylko były to torty zrobione z arbuza, po to, aby nie było w nich po prostu dużych kalorii. I Demi od wielu lat nie miała tortu urodzinowego, coś za czym tęskniła, no i nawet tego jednego specjalnego dnia nie mogła zjeść czegoś bardziej tuczącego i z cukrem.
I do feel like she had been in such a pressure cooker of control and trying to keep her well, and it had just eaten away at her.
There were times where I had to spend the night because she ate a cookie.
I felt like I was always walking on eggshells, no matter what. What I was eating, around who, what we had in our dressing room, what kind of food.
It was very intense. Everyone around her had to be drug tested. You know, she wasn't allowed to hang out with anybody that wasn't sober completely.
There were times where I was just like, She's miserable.
And I'm just not feeling comfortable in my body right now because I stopped being so strict with food so that I could get more peace with it rather than like living my life in a diet. I put on like a little weight. So like I don't want to go on stage every night in clothes that are like.
Według jej koleżanki zostało jej postawione ultimatum, gdy miała 18 lat i już wtedy zmagała się z złymi nawykami. I według tej koleżanki to nie Demi wybrała to, aby być całkowicie trzeźwa, tylko zostało jej postawione ultimatum. Albo jesteś trzeźwa, albo nie współpracujemy dalej. Jak wspominałam w moim zeszłym odcinku, Demi była trzeźwa przez 6 lat, dzieliła się tym na Twitterze, była z siebie bardzo dumna. Jednak tak naprawdę powiedziała, że nie była szczęśliwa. Był moment, w którym była na sesji zdjęciowej i pomyślała, dlaczego ja jestem nadal trzeźwa. Nie rozumiała, dlaczego to robi, ponieważ nie jest wcale szczęśliwa, nie jest to coś, co zostało jej odebrane, zostało jej zakazane, każą jej się zachowywać w pewien sposób, a ona jeszcze bardziej ciągnie do tego, czego jej nie wolno.
Mental health is something that we all need to talk about, and we need to take the stigma away from it. 6 years ago, I was drinking vodka out of a Sprite bottle at 9 in the morning, throwing up in the car. And I just remember thinking, this is no longer cute. This is no longer fun. And I'm just like my dad.
Więc po 6 latach stwierdziła, że podejmuje decyzję, że wróci do picia alkoholu w mniejszych ilościach oraz do popalania marihuany, ale nie ma zamiaru wchodzić w żadne mocniejsze narkotyki. W jednym z odcinków nawet mamy klip, w którym ona mówi to swoim znajomym, więc oni wiedzieli, że Demi będzie piła jakieś drinki, popalała, ale nikt nie spodziewał się, że powróci ona do tak mocnych narkotyków. Jednak dnia, którego Demi podjęła tę decyzję, powiedziała, że sięgnęła po butelkę wina i nie minęło nawet 30 minut, gdy dzwoniła już do dealera po to, aby przyjechał on z narkotykami. Dealer, z którym do czynienia miała Demi, jest tą samą osobą, która sprzedawała jej narkotyki, gdy Demi miała 17 lat, więc utrzymywała z nim kontakt, widywała się często i niecałe 3 miesiące później przedawkowała również, kupując narkotyki od tego samego dealera. Jej koleżanka opowiada o jednej sytuacji, gdzie razem z znajomymi mieli game night, czyli taki wieczór gier. I nagle Demi zniknęła i jej koleżanka stwierdziła, że idzie jej poszukać. Poszła na górę do łazienki, otworzyła drzwi i zauważyła, że Demi siedzi na podłodze i podpala właśnie narkotyki. Nie była to marihuana, jednak o wiele mocniejsze narkotyki i Demi popadła w próbowanie nowych mieszanek narkotyków, takich jak meth czy heroina, i na początku powiedziała, że myślała, że będzie coś, czego będzie ona używała rozrywkowo, jednak zdała sobie sprawę, jak bardzo łatwo i szybko można się uzależnić. W kolejnym odcinku dowiadujemy się dokładnie, co stało się 24 lipca 2018 roku. Mianowicie Demi i jej przyjaciele poszli do paru klubów, barów, pili alkohol, dobrze się bawili. Nikt nie podejrzewał, że ta noc może skończyć się jakoś tragicznie.
I went out to a friend's party and none of my friends knew what I was using. So I kept it very hidden from everyone. That is one thing that I was very good at was
Demi is very good at hiding what she needs to hide.
Demi's good at making you believe that she's okay.
Demi zaproponowała swoim znajomym, aby powrócić do niej do domu, no i bawili się, tańczyli. W tym dokumencie możemy nawet zobaczyć fragmenty z tej nocy z dokładnymi datami i godzinami. Około 4:00, 5 rano wszyscy zaczęli robić się śpiący i chcieli wrócić do domu. Demi zaproponowała swoim koleżankom, aby zostały, jednak one odmówiły. I o tym mówiłam w pierwszym odcinku, jak jedna z jej koleżanek, która też z nią pracuje, powiedziała, że czuła w sobie jakieś takie, coś takiego, że może powinnyśmy były zostać, ale z drugiej strony powiedziała, to jest dorosła kobieta, wie co robi. Powiedziała, że pójdzie spać, więc pójdzie spać. Demi niestety nie poszła spać i zadzwoniła do tego samego dealera. Chciała ona swoją normalną mieszankę narkotyków, jednak nie miał jej on i zaoferował jej Oxycontin i heroinę. Nie była to tylko taka mieszanka narkotyków, ponieważ tej samej nocy wcześniej Demi była pod wpływem molly, kokainy, marihuany, Oxycontin i meth. Tej nocy mężczyzna, który sprzedał jej narkotyki, również wykorzystał Demi seksualnie i Demi do dziś mówi, że nigdy nie mówiła o tym publicznie i nie uważała to jako gwałt, ponieważ ona się zgodziła na to. Jednak teraz, patrząc na to z perspektywy czasu, Demi mówi, że wie, że nie była ona w stanie podejmować trzeźwych decyzji i została po prostu wykorzystana. W tym samym momencie mówi nam też o tym, jak została wykorzystana w wieku 15 lat i kiedy straciła swoje dziewictwo. Była ona z mężczyzną, z którym sama poszła do pokoju, zaczęli się całować, jednak ona powiedziała, że stop, nie chcę już dalej iść z naszą relacją, jednak on nie powstrzymał się, no i doszło do stosunku pomiędzy nimi, czegoś, czego Demi nie chciała, jednak nigdy nie mówiła o tym, ponieważ miała być tą idealną gwiazdą Disneya. Gwiazdą Disneya, która nosi taki pierścionek, który ma oznaczać, że jest dziewicą do momentu, gdy nie wyjdzie za mąż. No i powiedziała, że nie mogła o tym nikomu powiedzieć, no bo w sumie sama była z tym chłopakiem, została wykorzystana, ale i tak jej nikt jej uwierzy i do dzisiaj ta osoba działa w showbiznesie bezkarnie. Więc dowiadujemy się tutaj bardzo prywatnych i smutnych szczegółów z życia Demi i można jakby posklejać, dlaczego niektóre rzeczy, które zrobiła w swoim życiu, zrobiła w dany sposób i jak się naprawdę czuła, że nie była ona młodą osobą, gwiazdą bez problemów, tylko niestety wykorzystywana od bardzo młodych lat i niestety takie rzeczy dzieją się do dzisiaj, jeżeli chodzi o telewizję, a tym bardziej Hollywood. Jeżeli chcielibyście, żebym zrobiła oddzielną serię, w której mówię Wam o ciemnej stronie Hollywood, to dajcie znać. Jest bardzo dużo niepokojących, dziwnych rzeczy, teorii spiskowych, które się dzieją i chętnie bym Wam powiedziała, tylko dajcie znać, czy jesteście chętni. Wracając do nocy w której Demi przedawkowała. Została ona znaleziona przez swoją asystentkę, która w filmie dokumentalnym opowiada, że najpierw pisała do niej SMS-y, ponieważ były umówione na spotkanie z lekarzem. Demi chciała bardzo iść do lekarza na jakieś tam spotkanie, nie jest tutaj dokładnie powiedziane jakie. No i jej asystentka przyszła i wysłała SMS-y, że no wstań, będziemy spóźnione, poszła zapukać drzwi, nikt nie otwierał, więc zeszła na dół. W tym momencie przyjechał też już ochroniarz Demi oraz kucharka, ale Demi nadal nie schodziła na dół, więc jej asystentka stwierdziła, że nie, idę na górę. Zapukała jeszcze raz, otworzyła drzwi i zobaczyła tylko, że pokój jest bardzo ciemny i bardzo zimny. Demi leżała na łóżku, była naga i powoli jej ciało zmieniało kolor. Dziewczyna na początku myślała, że Demi po prostu jest pijana i była na imprezie dzień wcześniej, więc na pewno jest pijana. Jednak podchodząc do niej bliżej, zauważyła, że Demi była otoczona własnymi wymiocinami i się nie odzywała oraz nie ruszała. Dziewczyna od razu zbiegła na dół, powiedziała to ochroniarzowi i po kryjomu zadzwoniła po karetkę. Jest to detal, który jest niepokojący, że musiała zrobić to w ukryciu, ponieważ bała się, że ktoś powie jej, że nie powinna tego robić. Gdy dzwoniła ona po karetkę, ktoś powiedział: upewnij się, że nie będą oni jechać na sygnale. Nie chcieli, żeby media oraz ludzie dookoła dowiedzieli się, co stało, jednak no wiadomo, że służba zdrowia powiedziała, że nie, że to jest stan krytyczny, oni już jadą i nie mam w ogóle mowy o wyłączeniu alarmu.
I called Max Lee, security. She's not waking up. She's not really responding. I don't really know what to do.
I rang security and I said, Jordan's just called me in a panic. I need you to go into the room now and tell me everything you see. She was propped up, vomit everywhere, but she was on her back, which isn't good. So I told him, put her on her side, clear her throat, and I'm on my way.
And I'm just kind of like, do I call 911? Like, what do I do? So I called, and I just remember sneaking downstairs to make the phone call.
Demi została zabrana do szpitala i tutaj w filmie dokumentalnym wszyscy opowiadają, jak to wyglądało z ich perspektywy. Wszyscy dowiedzieli się telefonicznie i dosłownie parę minut później cały świat już wiedział, że Demi znajduje się w szpitalu i jest nieprzytomna.
It was my mom, me, and Madison upstairs in my mom's room.
And I looked down at my phone and I saw that everybody in the world was texting me.
The first thing I got was a text from a mutual friend saying, I'm so sorry. And I was like, huh?
I'm so sorry. I heard about Demi. I'm praying for your family.
Like, I'm really praying for Demi. You guys are in my prayers.
I heard my mom pick up the phone. It was something in her voice that told me something really, really bad just happened and I should probably get my clothes on because we need to leave.
When I heard her on the phone being like, okay, okay, all right, but is she okay?
Is she alive? Is Demi?
Po przebudzeniu Demi nic nie widziała. Jej młodsza siostra siedziała obok niej, a Demi nie miała pojęcia, kto to jest i był to najgorszy moment w jej życiu, gdy nie poznała własnej siostry i otwierając oczy nic nie widziała. Sama Demi mówi, że była też w szoku, że przedawkowała, ponieważ nie używała strzykawek tej nocy, tylko paliła dane narkotyki. I tutaj potwierdza jakby, że używała też właśnie strzykawek do brania narkotyków wcześniej. Okazuje się, że oksykodon, który wzięła, był pomieszany z fentanylem i był to narkotyk, którego ona wcześniej nigdy nie brała. Demi podczas swojego przedawkowania doświadczyła zawału serca oraz 3 porażeń mózgu, które zostawiły ją z uszkodzeniem go. Demi nie może prowadzić już samochodu, ponieważ są miejsca w jej wizji, gdzie nie widzi, co robi, nie może sobie czasami nalać szklanki wody, ponieważ wylewa ją wszędzie. No i byłoby niebezpieczne, gdyby prowadziła w ten sposób też samochód.
My doctors said that like I had 5 to 10 more minutes, and had my assistant not come in.
Jedną z pierwszych rzeczy, o którą zapytała Demi po przebudzeniu się, było to, czy świat wie o tym, co się stało. No, wszyscy już wiedzieli. Nie tylko życie Demi się w tej chwili zmieniało i wszyscy wiedzieli o jej problemach, ale również doświadczyła tego jej koleżanka, która była jej choreografką. Straciła ona wszystkie swoje prace, nie uczyła dzieci już tańca, ponieważ wiele osób obwiniało ją za to, co stało się z Demi, ponieważ wtedy celebrowali chyba jej urodziny, no i ona tam z nią była. Demi w swoim dokumencie mówi, że jest jej bardzo przykro, że tak długo trwało opowiedzenie tej historii, ponieważ jej bliscy też potracili różne rzeczy i przechodzili to w inny sposób i ona nie zdawała sobie sprawy, że może to też zranić ich oraz zepsuć im życie. Dopiero teraz jej koleżanka może powiedzieć, jak naprawdę było i jak okropnie zmagała się z wieloma, z tysiącami wiadomości od fanów Demi, którzy obwiniali ją za to, że Demi sięgnęła po narkotyki, kiedy ta dziewczyna nie miała z tym w ogóle nic wspólnego. Demi pracowała nad sobą po przedawkowaniu i była na takich tygodniowych wakacjach, które miały jej pomóc, jeżeli chodzi o leczenie jej stanu emocjonalnego. Powiedziała, że tuż po powrocie pierwsze, co zrobiła, to zadzwoniła do tego samego dealera. Chciała go wykorzystać seksualnie, tak samo jak on wykorzystał ją, ponieważ według niej i jej umysłu było to odbieranie tego, co on odebrał jej. On ją wykorzystał, więc teraz ona chciała wykorzystać jego, plus zależało jej na narkotykach, po które znowu sięgnęła. Powiedziała też, że zdała sobie sprawę, że heroina nie była już wystarczająco mocnym dla niej narkotykiem, ponieważ to właśnie fentanyl, przez który przedawkowała, był czymś mocniejszym i tego potrzebowała i zdała sobie sprawę, jak okropny jest jej problem. Więc mimo tego, że przedawkowała, prawie umarła i jak jej znajomi mówią, że nie powinna ona już żyć przez to, co zrobiła, przez to, co wkładała w swoje ciało, i tak sięgnęła po to jeszcze raz. W filmie jest też mowa o tym, że zmieniła ona management. W momencie, w którym stwierdziła, że musi nad sobą pracować, nie będzie już sięgać po narkotyki, nie będzie też stuprocentowo trzeźwa, ponieważ Demi stwierdziła, że będzie California Sober. California Sober to jest coś, co Co Demi ostatnio bardzo dużo tłumaczy, jeżeli chodzi o różne wywiady telewizyjne czy radiowe. Chodzi tu o to, że nie jest ona całkowicie trzeźwa. Popija ona alkohol, popala marihuanę, ale nie ma zamiaru brać żadnych innych narkotyków. I jest to, słuchajcie, jak widzicie, ta sama sytuacja, która miała miejsce wcześniej, kiedy Demi po tych 6 latach też poluzowała pasa, że tak powiem, i niestety nie wystarczyło jej to. Szukała mocniejszych, silniejszych narkotyków. W tej chwili Demi mówi, że to, czego ona szukała całe życie, to jakaś stabilność emocjonalna i spirytualna, a nie narkotyki. Jednak wydaje mi się, tak patrząc na jej bliskich, którzy w tym momencie udzielali tego wywiadu, że no jednak oni też nie są stuprocentowo pewni. Jej mama w wywiadzie była przekonana, że Demi już ma kontrolę nad swoim życiem i nic się nie stanie, ale nie wiem, czy wy odniesiecie takie wrażenie, oglądając ten dokument, jeżeli go oglądaliście, bo mi się wydaje, że jej mama zachowywała się troszkę naiwnie, w sensie w sposób, w jaki ona mówi, wydaje się bardzo naiwna, ale to jest tylko moje takie pierwsze wrażenie, ja nigdy wcześniej tej kobiety nigdzie nie widziałam.
I worry. I'll always worry. Whether she smokes a joint or not. I mean, I would worry anyway.
Yeah, I'm always going to worry. There's no way not to.
Nothing she's doing right now at this moment is going to put her back in the ICU. I feel like she's got everything under control. And that's just how I feel right now.
Jej siostra mówi, że miała momenty, kiedy chciała już się poddać, jeżeli chodzi o to, co się dzieje z siostrą. Jednak jej wszyscy znajomi mówią, że nie, nigdy nie czuli tego, żeby się poddać. Jednak zawsze gdzieś, nawet teraz z tyłu ich głowy jest takie coś, taki strach, że coś takiego może się znowu stać. Czyli jednak tak stuprocentowo jej nie ufają, bo tak jak przez cały dokument mówią, Demi jest świetna w kłamaniu i w ukrywaniu tego, co robi. W ostatnim odcinku pojawia się Will Ferrell, Elton John i Christina Aguilera, którzy mówią o tym, jaka Demi jest wspaniała. Elton John jest tutaj bardzo dobrą osobą, która się pojawiła, ponieważ on sam jest trzeźwy od chyba jakichś 30 lat i według niego California Sober, czyli takie bycie na pół trzeźwym, nie działa.
When you're young and you're famous, my God, it's tough. You are put up on a pedestal and you're not supposed to be human. Demi Lovato is God. She's fantastic. She's perfect. But of course, we're not perfect. We're all human beings. She's human and she's adorable and she's brave.
On powiedział, że albo bierzesz wszystkie narkotyki i w końcu się zabijasz, albo po prostu musisz być trzeźwym stuprocentowo, bo w momencie, w którym pijesz jednego drinka, to sięgniesz po drugiego, weźmiesz jedną tabletkę, to zaraz sięgniesz po dwie. I mi się wydaje, że to ma duży sens. Ja osobiście jestem osobą, która nigdy nie miała zmagania z żadnym uzależnieniem, więc nie wydaje mi się, że też mam taką osobowość, która, wiecie, łatwo się uzależnia, więc ja to oczywiście tego nie zrozumiem, ale jak najbardziej widzę to, że nawet po tych samych filmach dokumentalnych Demi, że sięgnęła po jednego drinka, to zaraz po drugiego. Zaczęła od marihuany, sięgnęła po coś troszkę mocniejszego, po Jakąś tabletkę, a skończyło się na tym, co sprawiło, że mogło jej tutaj już po prostu nie być. Ostatni odcinek jest takim lekkim podsumowaniem i też dowiadujemy się troszkę o jej ostatnim partnerze, którego poznała i wprowadzili się razem bardzo szybko byli, ponieważ zaczęła się pandemia, kwarantanna, to podjęli taki krok, że wprowadzili się razem. Byli razem jakieś 3-4 miesiące i mężczyzna oświadczył się Demi, ale po 2 miesiącach zerwali zaręczyny, więc no nie najłatwiejszy czas dla Demi, jednak teraz ona przeprowadziła się, mówi, że robi wszystko dla swojego stanu psychicznego oraz ciała, co jest najlepsze. Miała w końcu swoje pierwsze urodziny, gdzie miała 3 takie prawdziwe torty kaloryczne, pracuje nad sobą, czy to jest medytacja, czy joga i nadal praktykuje umiarkowane picie alkoholu oraz palenie marihuany. Osoba, która zadaje jej pytania, pyta się, co takiego zmieniło się w tej chwili, ponieważ ostatnie parę lat mówiłaś, że to koniec, że masz wszystko pod kontrolą. Dlaczego teraz jest inaczej? I wydaje mi się, że taką dużą zmianą w jej życiu jest to, że Demi teraz bierze zastrzyki Vivitrolu i jest to lek, który działa jako blokada receptorów opioidowych w mózgu, ograniczając działanie morfiny, heroiny i innych opiatów. Więc nawet gdyby Demi sięgnęła po te narkotyki, to nie miałaby możliwości poczucia tego, co tak bardzo chciała poczuć, gdy je brała. Więc bierze to regularnie. To może być coś, co faktycznie bardzo jej pomoże. Powiedziała, że nie ma ona zamiaru brać żadnych narkotyków, jednak woli przez parę lat miesięcznie, bo tak są podawane te zastrzyki, je po prostu brać w razie czego. I ma teraz taką nową zasadę, że gdy zmaga się z momentami w swoim życiu, gdzie jej depresja jest silniejsza, ponieważ zmaga ona się z depresją od wielu lat, to od razu dzwoni do menadżera, koleżanki, do osoby bliskiej, aby z nimi porozmawiać i powiedzieć, taka jest sytuacja, jest ze mną w tej chwili gorzej. I wtedy te osoby, wiecie, wiedzą, że jakby w jakiejś sytuacji emocjonalnej ona jest, w razie czego, gdyby coś się stało. Pod koniec odcinka Demi ścina włosy. Mówi, że jej włosy przypominają jej o złych czasach w jej życiu i od ponad roku myśli nad tym, żeby ściąć je bardzo krótko, mieć fryzurę, której nigdy nie miała i jakby urodzić się na nowo. Więc tak też robi i tym oto akcentem kończymy całą serię 4 odcinków. Zanim zrobię takie moje mini podsumowanie i co myślę, chciałabym też skomentować jej najnowszy teledysk do właśnie piosenki Dancing with the Devil. Ja osobiście nigdy nie byłam ogromną fanką Demi. Nie wiedziałam też o tym, co się tak naprawdę z nią dzieje. Na pewno wiele fanów wiedziało, że miała ona problemy z narkotykami. Ja nigdy, tak jak w pierwszym odcinku Wam mówiłam, nie wiedziałam. Słyszałam coś tam o czasach z Jonas Brothers, ale nigdy nie wiedziałam, jak poważna jest cała sytuacja. Jeżeli chodzi o jej muzykę, nie wiem, no I'm sorry, sorry, not sorry, które wyszło tam parę lat temu, było spoko, ale nigdy nie byłam jakąś taką ogromną fanką. Jednak słuchajcie, teraz ten jej album i ta piosenka z teledyskiem, która promuje całą serię tych odcinków dokumentalnych, czyli Dancing with the Devil. Jest to niesamowita piosenka opisująca właśnie tę noc jej przedawkowania. Wiele osób w internecie mówi, że jest ona niesamowicie silną kobietą, która nie dość, że napisała piosenkę opisującą całą tę noc. Posłuchajcie sobie słów tej piosenki, bo jest naprawdę mocne. To teledysk, który wypuściła, jest dokładnym odzwierciedleniem tej nocy. Demi ma nawet taką samą fryzurę i takie same ciuchy. Są sceny ze szpitala, są sceny, gdzie jest z rodziną. Jest scena, gdzie ten mężczyzna przynosi jej narkotyki. No i ewidentnie jest to ten, o którym mówiłam w zeszłym odcinku, gdzie nie rozumiem, że mężczyzna pokazuje się publicznie, mówi, że to on sprzedawał jej narkotyki i nikt go nigdzie nie aresztował. Zresztą już tutaj nie chcę przedłużać, ale chciałam zrobić oddzielny odcinek właśnie o tym mężczyźnie i tak dalej, ale możliwe, że to będzie w dodatkowych treściach dla osób wspierających. Jednak wracając, teledysk jest naprawdę mocny. Oglądałam go aż parę razy pod rząd, a ja naprawdę nie jestem osobą, <laughs> która coś takiego robi. I patrząc, przesłuchując, tak tylko, wiecie, przesłuchałam te piosenki inne raz, ale jest to cały album, który jakby zamyka właśnie cały ten etap w jej życiu, jeżeli chodzi o narkotyki, to co się zdało. Mamy piosenkę dla jej siostry Madison, ponieważ one obydwie przeszły też bardzo trudny czas, kiedy ona nie poznała jej w szpitalu i ta siostra stwierdziła, że chyba już się podda, że nie wie co zrobić, że Demi po prostu przepada. No niesamowite, naprawdę polecam przesłuchać, nawet osoby, które nie są fanami tej muzyki, tak jak ja nigdy nie byłam, to ten album naprawdę jest czymś innym. No i słuchajcie, teraz podchodząc do tego, co ja myślę, ja już mówiłam w pierwszym odcinku, że nie jestem pewna, jak to dalej będzie. Oczywiście ja nie znam Demi, my jej nie znamy, my nie wiemy, czy ten dokument był znowu rzetelny, czy ona nie bierze znowu jakichś narkotyków. No samo to, że prawie przedawkowała, znaczy przedawkowała, ledwo przeżyła, potem znowu sięgnęła po to samo, co ją prawie zabiło. Też nie wydaje mi się, tak jak mówił Elton John, że popijanie i popalanie marihuany daje to, czego ona szuka i nie sięgnie ona po nic mocniejszego, bo tak jak sama mówiła, te niektóre rzeczy nie są wystarczająco mocne. I niby mówi, że tu nie chodzi już o narkotyki i o picie, tylko chodzi o jakieś bardziej medytację i to jej bardziej pomaga. No ale to czemu wtedy tego by nie odciąć? Są osoby, które same z własnej woli nie dotykają alkoholu, nie czują tej potrzeby. I wydaje mi się, że osoba z tak dużymi problemami, jeżeli chodzi o uzależnianie się od wszystkiego, powinna po prostu stuprocentowo przestać tykać takich rzeczy. Jest to sytuacja, wydaje mi się, bardzo trudna dla niej i dla wszystkich dookoła niej. Tam też poruszali temat tego, że jak był jej stary team, no to wszystko było mega kontrolowane. Nawet ludzie, którzy z nią tańczyli i pracowali, jedli tylko wtedy, kiedy ona jadła. Nie można było jeść w momentach, w których ona nie jadła, żeby nie czuć, że ona też chce wziąć tego batonika czy coś. Nikt nie mógł pić alkoholu, nikt nie mógł być pod wpływem żadnych narkotyków, wszyscy byli testowani non-stop, żeby tylko, broń Boże, nie kusić Demi do tych złych nałogów.
Więc wydaje mi się, że to jest sytuacja bardzo trudna dla wszystkich. Mam nadzieję, że ona w końcu wygra w tej walce sama ze sobą. Bardzo ją polubiłam od momentu, kiedy obejrzałam ten dokument, ta muzyka, widać, że się dziewczyna otwiera, ale ja mam jakieś takie złe przeczucie, że to się wcale dobrze niestety nie skończy. Oglądałam też ostatnio jej parę wywiadów, już jak miała te krótkie włosy i nie wiem, może miała gorsze dni, ale wcale nie wyglądała na tak szczęśliwą, jakby się wydawało, że jest, że próbuje, bardzo chce nam pokazać, ale chyba tak niestety nie jest. No ja życzę oczywiście jej wszystkiego najlepszego, żeby wygrała sama ze sobą i z tymi okropnymi nałogami. Jednak jakieś takie złe przeczucie mam. Nie wiem, dajcie mi znać, co wy myślicie. Wydaje mi się, że jej mowa ciała też dużo mówi. Zapraszam Was oczywiście do konwersacji na dole, już nie chcę przeciągać dalej tego. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Listen up, I gotta tell you, there is something.